Zdecydowałam się wesprzeć kampanię, ponieważ wszyscy boimy się prawników. <laughs> Nawet no tak to z mojego doświadczenia i z tego, jak ja kiedyś myślałam, że wyjście do prawnika to już jest po prostu jakaś ostateczna ostateczność, to już musi mi się świat na głowę walić, żeby szukać pomocy. I tak naprawdę bardziej się bałam <laughs> prawników niż konsekwencji związanych z jakimiś tam różnymi rzeczami. Natomiast no, prawnicy są po to, żeby nam pomagać. Sama tego doświadczyłam przy różnych okazjach, nie tylko przy rozwodzie, który w sumie był najłatwiejszy ze wszystkich moich doświadczeń, bo trwał 7 minut i dzięki temu, że mieliśmy po dwóch stronach dwie obce dla nas osoby, to one mogły w naszym imieniu rozmawiać i to jest miłe. Natomiast no, wiele razy potrzebowałam jakiejś takiej porady prawnej w związku z umowami, co jest dla mnie najgorszą męką, przeczytać to wszystko, a szczególnie to, co jest małym drukiem. Wiadomo, każdy człowiek, który nosi okulary, słabo widzi i tego małym drukiem nie czyta. W moim przypadku mój temperament jest taki, że ja od razu chcę wykrzyczeć, co mi się nie podoba, że to jest niesprawiedliwe i że tak nie powinno być. I też prawnik potrzebny mi jest do tego, żeby trochę uspokoić moje własne emocje. Więc i w ogóle w życiu takim codziennym też potrzebujemy kogoś, kto nam powie, damy radę, spokojnie. Po prostu chwilę poczekaj i wszystko będzie dobrze. I rzeczywiście na szczęście odpukać udaje się w wielu sytuacjach i w wielu jakichś takich prawnych zawiłościach.